Witam, jestem MinecraftGramyRazem, a tu jest informacja. Chciałem wam dzisiaj powiedzieć, że już wracam na YouTube'a i to dobrze, bo niedawno nie dawałem odcinków w ogóle z 2 miesiące, bo czego? Bo komputer mi się zepsuł, a teraz niedawno dostałem, miałem pieniądze i wysłałem go do naprawy. I jeszcze mam ten dźwięk w końcu zrobiony, więc teraz będę nagrywał z głosem. Więc teraz będą informacje, tak sobie będę biegał. Będę sobie skikał. I co? Nic. I co jeszcze chciałem powiedzieć? Zaraz będą odcinki z czego? Z czego? Z Minecrafta może będą, bo chciałbym z kolegą nagrać takie te... Z takiej, nie wiem, nie znacie pewnie z takiego serwera, jaki serwer Headcraft, to jest survival. Będziemy grać. Będziemy, bo chciałem też nagrać z Battlefielda Heroes na pewno. Z czego jeszcze? Z czego? No i z, co? Z WOTA. Jak nie wiecie, co to jest, to sobie zobaczcie na goglach. World of Tanks. Skrót WOT. T-Words. Z czego jeszcze? Na pewno z tego. Z Painta. Nie no, żartuję. Już z Painta chyba nie będzie, bo to głupie było. Ta sam dźwięk to będę robił z czego innego. I nie wiem, możecie mi jeszcze pisać. I jeszcze mam jeszcze jedną sprawę, bo jak chcę coś, nagrywam z Frapsa, jakieś dłuższe filmiki, to robią mi się jakby takie odstępy. I nie wiem, jak to uporządkować i muszę oglądać, i to mnie długo zajmuje. Nie? A tak to by były szybciej byłyby odcinki. Więc jak ktoś wie, jak to zrobić, żeby było nagranie jedno było i wszystko, to piszcie. Do zobaczenia. Jestem kimś i żegnam się z wami. Cześć! I jeszcze przepraszam za to, że tak mówię głupio, ale jestem trochę tak zdenerwowany, bo to mój pierwszy filmik z głosem, to jakby. No więc cześć!